Mamy wtorek, więc przyszedł czas na kolejną kulturastykę. Dziś przygotowaliśmy dla Was wywiady z gwiazdami kina i teatru. W miniony weekend w hotelu Gołębiewski w Karpaczu zaprezentowano spektakl Single i remiksy. My nie mogliśmy przepuścić takiej okazji i nagraliśmy rozmowę z aktorką Weroniką Książkiewicz oraz reżyserem tego przedstawienia Olafem Lubaszenko. Zaczynamy!
Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnej Kulturastyce. Dzisiaj ze mną piękna kobieta, aktorka Weronika Książkiewicz. Witam Cię.
Dzień dobry.
Weroniko, spotykamy się, ponieważ dzisiaj w Hotelu Gołębiewski gracie spektakl Single i remiksy.
Yy, tak, a ja tutaj siedzę i się cały czas nie mogę skupić i patrzę na Śnieżkę. <laughs> I na razie tam jestem myślami, bo ostatni raz w Karpaczu byłam jako dziecko i, i też właśnie oczywiście Śnieżka była obo- obowiązkowym punktem.
Rozumiem, że...
E, no niestety teraz tego czasu jest za mało. A nie wiem, wyciąg już działa?
Yy, Wiesz co, dzisiaj na pewno nie działa, bo jest halny. Także dzisiaj na pewno, ale ogólnie tak, wyciąg działa.
Tak? Cały sezon?
Prawie cały sezon. Natomiast jeszcze sezon narciarski się nie zaczął.
Kolejny raz jesteśmy w grudniu, także mam nadzieję, że wtedy mi się uda.
Musisz wziąć narty, porządne buty i wtedy można wybrać się na Śnieżkę.
Dokładnie.
E, Weroniko, kogo grasz?
Wracając do tematu.
Tak, właśnie, wracając do tematu. Powiedz mi, e, kogo grasz?
Ale te chmury są takie niesamowite, to są takie przestrzenie cudowne. Naprawdę dzisiaj też tak stanęłam i aż się wzruszyłam. Pięknie tutaj jest, pięknie. Aż szkoda, że musimy grać, a nie zwiedzać. E, tak, gram e, Magdalena, e, Magdalena Gorzelak, jestem prezesem, e, prezesem wydawnictwa.
Ale to następnym razem.
E, jest to e, wydawnictwo, e, które wydaje gazetę dla singli i też każda osoba zatrudniona w tym wydawnictwie musi być singlem. Taka jest polityka firmy, ponieważ uważamy, że single są dużo bardziej dyspozycyjne, nie mają innych zobowiązań, także mogą po godzinach i całe weekendy spędzać w pracy.
Z recenzji wiem, że ta postać jest taka bardzo charyzmatyczna, taka dominująca tutaj wszystkich aktorów na scenie.
No tak, Magda, Magda jest ze względu na to, że jest szefową i zatrudniła takich ludzi, a nie innych, <laughs> no, no to musi trochę się z nimi jakby zmagać.
Jeździcie po, jeździcie po Polsce z tym spektaklem.
Ogarniać, że tak powiem, to wszystko.
No, sama mówisz, że wczorajsza droga z Warszawy do Karpacza była straszna.
Straszna, ale warto było, żeby tą Śnieżkę zobaczyć.
A jednak, czyli możemy zaprosić wszystkich, którzy mają ochotę przyjechać do Karpacza, bo warto.
Bo warto. Na spektakl, a po spektaklu na Śnieżkę zapraszam <laughs> wszystkich.
Kolejny spektakl będzie dwudziestego dziewiątego grudnia. Tak. Ty też będziesz?
Tak, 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 tak.
A jak to jest? Bo mm, Glinka, Katarzyna Glinka jest dublerką twoją?
W dublu, tak, gramy w dublurze, natomiast Kasia jeszcze jakby prób nie miała, dopiero od nowego roku e, ma wejść w próby i wtedy będziemy e, grały to wymiennie, dlatego że jest to, oby, obydwie jesteśmy mamami, także jak się tutaj podzielimy, e, podzielimy tymi spektaklami e, po połowie, będzie nam łatwiej, myślę, dużo.
Oprócz gry w tym spektaklu, co jeszcze robisz na co dzień?
E, no, na co dzień przede wszystkim jestem mamą i zajmuję się e, moim ukochanym synkiem. Natomiast jeżeli chodzi o, o sprawy zawodowe, to gramy również w teatrze Szóste Piętro, e, w spektaklu Fredro dla dorosłych. No i z, z, czekam, czekam na premierę mojego filmu e, Podejrzani Zakochani, który jest już niebawem, bo, bo w styczniu nie widziałam jeszcze żadnych materiałów. Jestem bardzo, bardzo ciekawa.
A kogo grasz w tym filmie? Możesz coś zdradzić?
Um, Kogo gram? To też jest trudne pytanie, bo gram tam dwie, dwie postaci. Jest to komedia Sławka, Sławka Kryńskiego. Jest to trochę taka w stylu angielskim, trochę jest farsowa, taka komedia omyłek. Nikt nie wie, kto kim naprawdę jest, kto w kim się zakochuje i kto gdzie, o której godzinie jest i kto jest kim. O, tak jaśniej? Jasno powiedziałam, o co chodzi.
Tak. Komedia romantyczna.
Nie do końca romantyczna, bardziej właśnie taka komedia omyłek. A, a oczywiście wątek romantyczny, jak w każdej komedii też jest. Jest też wątek kryminalny i zapraszam wszystkich w styczniu do kin.
Jesteś mamą. Jak się teraz czujesz w tej takiej podwójnej roli aktorki, mamy, a jeszcze do tego sławnej osoby?
Sławnej osoby, <laughs> o Jezus. Znaczy ja, tak jak powiedziałam, przede wszystkim jestem mamą i dla mojego synka jestem najkochańszą mamą, a nie gwiazdą, ani aktorką. Także no to jest w tej chwili jakby to macierzyństwo przysłania całe, całe moje życie i, i tak naprawdę od kiedy mam synka, to ta doba się jakby tak rozszerzyła i mam wrażenie, że ona ma więcej godzin, także wszystko, wszystko udaje mi się pogodzić.
Nie uważasz, że ta doba jest za krótka?
Nie, nie. Mam tak wszystko zorganizowane, że jest dobrze.
Na co dzień mieszkasz w Poznaniu, dojeżdżasz do Warszawy, żeby grać w teatrze Szóste Piętro.
Tak, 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 tak.
Jak to godzisz z wychowaniem?
Um, Godzę. Zapewniam, że godzę to bez problemu. Natomiast ja jestem wielką lokalną patriotką, także ja w Poznaniu się tak doskonale czuję, że pomimo też, że, pomimo tego, że lubię też Warszawę, natomiast na stolicę bym Poznania mojego ukochanego nie zmieniła, tym bardziej, że tutaj mam tak blisko do Karpacza na tą Śnieżkę.
No dobra, blisko masz, ale nie wykorzystujesz tego.
No nie, no właśnie i się zmienię to. Zmienię to od dziś.
To ja się bardzo cieszę, bo może będziesz naszym stałym gościem.
A możliwe, że tak. A dobra jest droga z Poznania?
Z Poznania tak, z Poznania się fajnie jedzie.
Tak? Ile jest? Około dwieście chyba, tak?
No tak cztery i pół godziny do czterech godzin można przejechać, jak są dobre warunki.
dwieście trzydzieści? To jest dobra droga?
Ogólnie fajnie się jedzie, dużo lepiej niż z Warszawy, tak.
Tak? Okej.
Czyli obiecujesz nam, że jeszcze do nas przyjdziesz.
Obiecuję, tak. Na pewno, na pewno.
Dobrze. To ja ci bardzo dziękuję za rozmowę i to i widzimy się znowu za jakiś czas.
Dziękuję. Tak. Dziękuję. Dziękuję. Do widzenia.
Ze mną kolejny gość, Olaf Lubaszenko. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie Olafie, był pan w Karpaczu jako dziecko.
Byłem, znam tę historię z, bardziej z opowiadań niż z własnej pamięci. Moja mama w siedemdziesiątym drugim albo trzecim roku była przez jeden sezon aktorką teatru w Jeleniej Górze i wówczas z babcią podróżowałem po okolicach, także byłem wtedy i w Karpaczu, no ale miałem cztery latka, to słabo pamiętam.
Czyli aktorstwo ma pan we krwi.
No w tym sensie tak, rodzinne, rodzinne tradycje rzeczywiście. Jeśli chodzi o te okolice, to oczywiście później, to wielokrotnie i w Karpaczu, i w Jeleniej Górze, i w okolicach bywałem, ale to już w, w wieku, powiedzmy, bardziej dojrzałym.
Jest pan aktorem, reżyserem. W której roli czuje się pan lepiej?
Myślę, że, że to jest bardzo trudno ocenić, samemu zwłaszcza. Chyba, chyba uczciwie i, i tak zdrowie jest, jeśli ocenia, oceniają to widzowie, no bo dla nich pracujemy. Ale powiem, powiem inaczej, że ostatnio przede wszystkim skupiam się na teatrze i, i, i to zarówno w jednej, jak i w drugiej roli. Jako aktor, jako reżyser. To teatr mnie niezwykle pociąga, interesuje, pasjonuje i pochłania. Yy, dlatego bardzo się cieszę, że miałem szansę z-, zrobić to, ten spektakl, o którym, z którego powodu tu jesteśmy, czyli single i remiksy, bo to bardzo inspirujące dla mnie doświadczenie i taki fajny, mocny, współczesny, aktualny, zabawny tekst. I fajni młodzi ludzie, aktorzy utalentowani i żywe reakcje publiczności, a więc wszystko, co, co może być pociągające w takim współczesnym teatrze.
Spektakl ma bardzo dobre recenzje, jak i w prasie, tak i w telewizji. Ehm, czyli jest bardzo dobrze wyreżyserowanym spektaklem.
Wie pani, przez całe życie, kiedy miałem złe recenzje, mówiłem, że to nie ma żadnego znaczenia. Byłoby mm, co najmniej dwuznaczne, gdybym teraz zmienił front. E, spokojnie, ja się na ten temat nie będę wypowiadał. Recenzenci, komentatorzy mają prawo do swoich ocen. E, po to chcieliśmy, żeby nasz kraj był wolnym krajem, żebyśmy mogli w nim mieć rozmaite opinie i nie zamierzam zmieniać poglądów w tej sprawie ani z okazji dobrych, ani złych recenzji.
W showbiznesie jest pan już trzydzieści lat. Jak się zmieniał ten showbiznes, to aktorstwo, ten teatr przez te lata?
No oczywiście przez trzydzieści lat, ale zaczynałem w dzieciństwie, więc nie cały ten okres mam prześledzony z jednakową uwagą i moje refleksje nie są pełne. Wydaje mi się, że takim naturalnym, naturalną tendencją człowieka, który, który spogląda w przeszłość, każdego człowieka w każdej dziedzinie jest, jest krytyczne ocenianie tego, co było, co jest dzisiaj i, i gloryfikowanie, idealizowanie tego, co było kiedyś. To jest pewien mechanizm psychologiczny. Nam pewnie to, co było dawniej, podoba się, bo my byliśmy fajniejsi, bo byliśmy młodsi, bo mieliśmy mniej problemów, mniej stresów, więc nie chcę popadać w taki mentorski ton i mówić, że kiedyś, panie, to było wspaniale, a teraz to daj pan spokój. Nie, myślę, że każda epoka ma, ma swoje dobre aspekty i, i sztuką jest zachować w sobie żar, entuzjazm i chęć do tego, żeby się cieszyć życiem, niezależnie od czasów, w których, w których się żyje. Myślę, że nasze czasy są bardzo ciekawe, chociaż jedną rzecz chcę zauważyć. Przyspieszenie, jakiego jesteśmy świadkami, przyspieszenie w postępie, w rozwoju, w zmianach, to jest coś, czego nie można się było spodziewać i czego chyba żadne wcześniejsze pokolenie nie doświadczyło. Proszę sobie kiedyś na spokojnie, niekoniecznie już w tej chwili ad hoc, przypomnieć, jakich przemian świadkami była pani, choćby w ciągu ostatnich kilku, kilkunastu lat, prawda? Cała rewolucja internetowa, cała rewolucja związana, związana z telefonami komórkowymi chociażby, a i w ramach komórek, i w ramach internetu, ile się zmieniło, powiedzmy, w ciągu ostatnich dwóch, trzech lat. A teraz proszę sobie przypomnieć, czy wyobrazić człowieka, który, który żył w dziewiętnastym wieku na wsi, e, obojętnie gdzie w Europie. Jego życie przez kilkadziesiąt lat trwania właściwie nie ulegało żadnym zmianom, prawda? A tymczasem my w ciągu, w ciągu dwóch, trzech lat przeżywamy prawdziwe rewolucje, którymi można by obdzielić całe pokolenia z przeszłości. To jest specyfika naszych czasów i coś, co sprawia, że one są chyba ciekawe, ale trudne, bo stresujące. Ale nikt nie obiecywał, że będzie łatwo.
Specyfiką naszych czasów jest też to, że bardzo mocno aktorzy, czy też ludzie w ogóle show biznesu są nagabywani przez paparazzi. Jest w kolorowej prasie ciągle są jakieś nowinki, plotki, to znajduje się w internecie. To jest chyba męczące.
No to jest męczące, ja tego nie, nie cenię. Powiedzmy, nie interesuje mnie ten świat. Robię wszystko, żeby być od niego z daleka, ale jak się pani domyśla, to nie my sami o tym decydujemy, czy o nas napiszą, czy nie. Więc siłą rzeczy staję się w cudzysłowie bohaterem takich, e, takich działań. Ja w ogóle nie uważam, żeby to był dobry kierunek. Myślę, że zajmowanie się cudzym życiem publiczne generalnie jest, jest niefajne i całe moje wychowanie, ideały, edukacja, system wartości po, polega na, na czym innym, na tym, żeby sprawy prywatne, intymność, to co jest naszym światem, zachowywać dla siebie. No ale dzisiaj jest też taka powszechna tendencja, żeby wszystko wyciągać, żeby, żeby w tym świecie błyskawicznej informacji każda, każda tajemnica czy każda prywatna sprawa stawała się sprawą publiczną. Mnie to nie kręci, mnie to nie interesuje i myślę, że świat też w końcu znudzi się tym i przeje i, i mu się to wszystko wyleje. No ale to jeszcze nie dzisiaj.
Wracając do spektaklu, ideą singli i remixów jest to, że spektakl będzie pokazywany w całej Polsce, że będzie jeździł po różnych teatrach, różnych miejscach, gdzie będzie wystawiany. Skąd w ogóle idea na zrobienie czegoś takiego jak właśnie single i remiksy, żeby każdy z nas mógł zobaczyć, powiedzmy, u siebie?
No pani Zofia, jest pani bardzo miła, ale to nie jest nowa idea, prawda? Znaczy tę ideę już znamy. To, że robi się spektakl z myślą o tym, żeby, żeby go pokazywać jak najszerszej publiczności w kraju. Myślę, że to jest po prostu konieczne dzisiaj. Jeżeli mówimy o tym, że świat jest coraz mniejszy, że odległości przestają mieć znaczenie, że przepływ informacji jest błyskawiczny, że dostępność kultury jest duża, no to mamy oczywiście na myśli te wszystkie zjawiska, ale nie, nie zjawisko takie, że wszyscy widzowie z tej okolicy jednego dnia pojadą do Warszawy, czy do Krakowa, czy do Wrocławia oglądać spektakl. My musimy być w tej sprawie otwarci i wychodzić do widzów. Ja uważam, że to jest wspaniałe, jeżeli w ogóle można mówić o jakiejkolwiek misji w sztuce, bo jestem z tym ostrożny, a pewnie można, to, to po, powinna ona w moim przekonaniu między innymi na tym polegać, żeby, żeby ze swoją propozycją artystyczną jeździć do ludzi, wychodzić im naprzeciw, bo w ten sposób nieprawdopodobnie poszerza się grono potencjalnych odbiorców, którzy, jak mówię, no nie, być może nie, nie zadaliby sobie tyle trudu, żeby polecieć czy pojechać do, do Warszawy, obejrzeć nasz spektakl, chociaż warto, ale, ale chyba wygodniejsza i bardziej zdrowa jest sytuacja, w której to spektakl przyjeżdża do widzów.
Przede wszystkim, przede wszystkim jacy widzowie przychodzą na ten spektakl?
No, mogłoby się wydawać, że to jest spektakl, tak mówiąc nieładnie, językiem świata reklamy, stargetowany dość, dość precyzyjnie, to znaczy, że to jest spektakl opowiadający o ludziach w korporacji i do takich ludzi adresowany, ale ku mojej uciesze i ku wielkiej radości wcale tak nie jest. To znaczy ten spektakl, jak do tej pory, tak jak widziałem jego odbiór, był, był przyjmowany bardzo dobrze przez ludzi z rozmaitych pokoleń, również starszych i młodych, i w średnim wieku, i nie tylko tych, którzy z korporacjami mieli cokolwiek wspólnego. A to świadczy o tym, że, że nasza inscenizacja i tekst może przede wszystkim Marcina Szczygielskiego jest, jest zrozumiały nie tylko jako opis konkretnej sytuacji w konkretnym miejscu, ale jako coś o szerszym charakterze, jako pewnego rodzaju metafora e, dzisiejszej sytuacji wielu ludzi.
Czyli jest to takie przybliżenie nam takiego normalnego życia, które odbywa się w dużym mieście, no bo w jakichś tam korporacjach.
No, mówiąc jeszcze inaczej i tak, tak bardziej doprecyzowując, ta, ta sztuka opowiada o, o dwóch sposobach patrzenia na pracę. Jeden taki ściśle właśnie korporacyjny, typowy, bezduszny, hierarchiczny, gdzie liczby, wyniki, cyferki na wykresach sprzedaży są najważniejsze. A drugi całkowicie inny, to jest w drugim akcie, kiedy najważniejszymi wartościami dla nowych właścicieli korporacji staje się, staje się życie rodzinne, drugi człowiek, relacje międzyludzkie. To tak mówiąc w pewnym uproszczeniu. A teraz mówiąc wprost, o czym to jest moim zdaniem. Moim zdaniem jest o tym, że, że dzisiaj praca, kariera, sukces stały się pewnego rodzaju fetyszami współczesności i wielu ludzi temu uległo, prawda? To znaczy dla nich praca, sukces, kariera stały się ważniejsze niż cokolwiek innego i, i w ten sposób został zaburzony odwieczny system wartości. I nasza sztuka mówi o tym, jaki być może ten system wartości powinien być. To z kolei znowu jest interpretacja może zbyt górnolotna. Oczywiście sztuka jest fajną komedią przede wszystkim, ale gdybym miał ideowo ją wytłumaczyć, to właśnie tak.
Plany na najbliższy rok?
No, oni będą grać, aktorzy. Mam nadzieję, że nie tylko przez rok ten spektakl i jego recepcja świadczy o, o tym, że, że, że tak będzie, na to mam nadzieję. A ja będę chciał w teatrze coś fajnego zrobić. Na razie nie mam żadnych, żadnych planów filmowych ani telewizyjnych. Zrobiłem sobie z tym dłuższą przerwę i powiem szczerze, że dobrze mi z tym.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę, życzę wszystkiego dobrego.
To ja pani dziękuję, serdecznie państwa pozdrawiam i wszystkiego dobrego.
Dziękujemy Państwu i widzimy się w kolejnej Kulturastyce. Do zobaczenia.
To wszystko w dzisiejszej Kulturastyce. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia za tydzień.